E, halo. A więc o co chodzi w tym filmiku, który za chwilę będzie pokazany? Jest to demonstracja, która odbywała się na środku deptaka, na placyku takim, gdzie Duńczycy protestują przeciwko rurociągowi, nie Stream dwa, tak jak mówiłem na filmie później, ale chodzi o rurociąg, który będzie ciągnął się z Norwegii na Polskę, przez Bałtyk, poprzez, e, poprzez duńskie terytorium. I tutaj po drugiej stronie tej kartki, którą mi wręczyli protestujący, jest właśnie wytłumaczenie dlaczego. No i tutaj tak tylko w skrócie pokażę, bla bla bla, o, o co chodzi. Więc tutaj tłumaczyli, tłumaczy się, że będzie le-, leciał ten rurociąg przez gaz rurociągowy, przez duńskie terytoria pomiędzy morskie, dlatego on może być osiemdziesięciokrotnie bardziej coś, jeśli tam i coś tam wiadomo, groźniejsze tam jakieś coś niż C O dwa i tak dalej. I właśnie oni protestują, że to będą wielkie koszta i tak dalej, i tak dalej. Także jak ktoś chce wiedzieć więcej, proszę bardzo, na tej stronie. A ja zapraszam na krótki filmik, dosłownie krótki, przele-, przelotowo. No i tyle, no już nie będę tutaj za dużo pierdział. Dobra, to na razie, hej. Halo, jestem w tej chwili na deptaku, no i znowu, jak to mówi się, mam okazję nagrać demonstrację przeciwko rurom pod Bałtykiem Stream dwa. Protestowali, rozmawiali. No i Duńczycy oczywiście idą i protestują, aby nie mieć strat, aby to wszystko miało ręce i nogi. Pewnie idą pod parlament. Także cieszę się bardzo, że są solidarni pod każdym kątem. Właśnie. Don't, jak to mówi się, żeby nie było rurociągów. Popieram ich oczywiście bez żadnego krzyku, bez niczego. Policja z boku, tam jest jeden radiowóz, który ich po prostu z boku patrzał i, i ubezpieczał. To tyle. Krótka migawka. No i już świąteczny, jak to powiedzmy, jest wystrój. Bye bye, Jasiu.